Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Pani Jola Uczy i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Nauka czytania metodą sylabową. Bohaterką naszego dzisiejszego filmu będzie sylaba je. Oczywiście wystąpią również inne sylaby wcześniej poznane. A więc jeżeli jesteście zainteresowani dzisiejszym treningiem, usiądźcie wygodnie, rozpoczynamy lekcję. Jakie wyrazy rozpoczynają się sylabą je? Na przykład wyraz je, a więc wyraz oznaczający czynność jedzenia. Je. Wyklaszczmy sylaby w tym wyrazie. Je. Tylko jedna sylaba. A ile sylab jest w wyrazie jedzenie? Trzy. Wyklaszczmy sylaby w tym wyrazie. Je, dze, nie. A teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie jedzie. Jedzie. Jak widzicie, wszystkie te wyrazy miały sylabę je na początku wyrazu. A inne wyrazy z sylabą je na początku? Proszę bardzo. Jeże, jeżyny, jezioro. Zapraszam do wyklaskiwania sylab. Jeże, jeże, jeżyny, jeżyny. Jeżyny to takie owoce leśne. A teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie jezioro. Jezioro. Sylabą je rozpoczyna się również wyraz jeden, jeleń i jesień. Wyklaszczmy sylaby w tych wyrazach. Jeden, jeden, jeleń, jeleń, jesień, jesień. Mam nadzieję, że wyklaskiwanie sylab nie sprawia Wam żadnych problemów, dlatego poproszę Was o like i ćwiczmy dalej. Sylabę je możemy spotkać zapisaną na dwa sposoby. Może być ona zapisana małą albo wielką literą. Bez względu na to, czy została zapisana małą, czy też wielką literą, odczytujemy ją po prostu jako je. A jakie wyrazy rozpoczynają się sylabą je zapisaną wielką literą? Na pewno imiona. Oto Jerzy, miłośnik tenisa. Wyklaszczmy sylaby w jego imieniu. Jerzy. Sylaba je może się również znaleźć na końcu wyrazów. Jako przykłady niech posłużą wyrazy dwoje i oboje. Wyklaszczmy sylaby w tych wyrazach. Dwoje, dwoje. Teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie oboje. Oboje. Wyraz oboje możemy już samodzielnie przeczytać. Znamy bowiem wszystkie sylaby potrzebne do przeczytania tego wyrazu. Oboje. Sylaba je znajduje się również na końcu wyrazu podaje. Wyklaszczmy sylaby w tym wyrazie. Podaje.
Sylabę je możemy również spotkać na końcu nazw gór, najwyższych gór świata, Himalaje. Wyklaszczmy sylaby. Himalaje. Zapamiętajcie, Himalaje, najwyższe góry świata. Sylabę je możemy również spotkać wewnątrz, w środku wyrazów. Przykładami będzie wyraz wyjechać albo pojedynczy. Wyklaszczmy sylaby. Wyjechać, wyjechać. Teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie pojedynczy. Pojedynczy. Sylabę je możemy również spotkać wewnątrz wyrazu pojedynek. Zapraszam do wyklaskiwania sylab. Pojedynek. Pojedynek na przykład szermierczy. Pora na rebusy. Pierwszy rebus. Oto dama. W wyrazie dama została skreślona sylaba ma, ale mam dodać jeszcze sylabę je, co będzie rozwiązaniem rebusu. Rozwiązaniem rebusu będzie wyraz daje. Daje. I kolejny rebus. Tym razem do wyrazu jaja mam dodać sylabę da, ale zauważcie, że w wyrazie jaja jest przekreślona sylaba ja. Co będzie rozwiązaniem rebusu? Rozwiązaniem rebusu będzie wyraz jada. Jada. Na przykład jada pizzę, bo ją lubi. Albo jada inne smakołyki. A wy co jadacie? A teraz zapraszam Was do odczytywania sylab i wyrazów. Zaczynamy od góry, sylaby zapisane białym kolorem. Start. Je, bo, zi, je, ga, fe, ja, ło, je, pi, ja, wo, je, so. Teraz sylaby zapisane kolorem żółtym. Zaczynamy. Ja, ma. Ja, da. Ka, ja. Fa, ja. Je, go. Ja, ga. Mo, je. Da, je. Teraz przeczytajmy wyrazy. Zostały one zapisane na dole kolorem niebieskim. Start. Jego, jaga, jaka, moje, faja, Maja, jawa, jada, daje, podaje, oboje, aleja, jagoda.
A teraz zapraszam Was do odczytywania zdań. Zaczynamy od góry. Zapis kolorem czarnym brzmi: to Baba Jaga. Hmm, postać znana z bajek i baśni dla dzieci. Kolejne zdanie pod spodem. A to Kaja i Maja, dwie dziewczyny. Trzecie zdanie. Maja jada kiwi i pije soki. I ostatnie zdanie. A Kaja jada jaja i pije kakao. Moi drodzy, proponuję, żebyśmy raz jeszcze przeczytali wszystkie zdania, ale w nieco szybszym tempie. Zaczynamy. To Baba Jaga. A to Kaja i Maja. Maja jada kiwi i pije soki. A Kaja jada jaja i pije kakao. Kochani, mam nadzieję, że dzisiejszy trening przebiegł Wam wyśmienicie. Oczywiście nie mieliście z nim żadnego problemu, dlatego poproszę Was o like, nie zapomnijcie o nim. A ja, żegnając się z Wami, życzę Wam pięknego dnia i zapraszam na kolejne lekcje czytania metodą sylabową. Buziaki, cześć!